W tym odcinku pokażę Ci moje ulubione i darmowe wtyczki do masteringu, a przy okazji w praktyce zobaczysz, jak ich używam. Także zaczynajmy. Mógłbym tutaj lecieć klasykami, które każdy zna, T D R Kotelnikow, T D R Nova, te klasyki są jak najbardziej ok, ale chciałbym Ci pokazać troszkę inny kierunek, w którym też możesz uzyskać niesamowicie fajne rezultaty na etapie masteringu. Pierwsza wtyczka to emulacja tak zwanego Pulteca, korekcji Pultec, tutaj darmowa od Analog Obsession. I ten korektor jest znany z takiego, bym powiedział, triku, gdzie dodajemy, a tym samym odejmujemy niskich częstotliwości, co może spowodować bardzo fajne podbicie właśnie stopy, wyodrębnienie fajne basu na etapie masteringu. Także posłuchajmy, na początku będę dodawał
She's begging him to listen and sit there looking up. She feels no understanding. He's telling her to stop. His eyes can bear the tension. They both start tearing up again. She's begging him to listen and sit there looking up. She feels no understanding. He's telling her to stop.
i teraz będę odejmować, czyli gdzieś czuję, że gdzieś tyle może w tym utworze jeszcze tego low-endu można dodać i teraz troszkę w tym samym rejestrze będę gdzieś odejmował.
She's begging him to listen and sit there looking up. She feels no understanding. He's telling her to stop.
Posłuchajmy przed,
She's begging him to listen and sit there looking up.
po.
She feels no understanding. He's telling her to stop.
Stopa bardzo fajnie nabiera tutaj i bas prezencji. Kolejną rzeczą, którą często możesz zrobić, szczególnie jeśli chcesz troszeczkę wybić ten utwór, żeby wydawał się głośniejszy, to często jest to podbicie środkowych częstotliwości. I tutaj lubię gdzieś te trzy cztery tysiące też na tym korektorze delikatnie podbić. To troszeczkę zawsze inaczej brzmi niż takie zwykłe podbicie na T D R Nova czy na klasycznym korektorze. Ale tutaj już nie używam tego odejmowania tak jakby, tylko dodaję.
She's begging him to listen and sit there looking up. She feels no understanding. He's telling her to stop. His eyes can bear the tension. They both start tearing.
Myślę, że delikatne podbicie tutaj może fajnie zadziałać. Także przed,
She's begging him to listen and sit there looking up.
po.
She feels no understanding. He's telling her to stop. His eyes can
Tak troszeczkę ciała w tych niskich częstotliwości dostał ten utwór fajnych. Teraz przechodzimy do kompresji. Tutaj bym powiedział taki bass kompresor, emulacja bardzo popularnego kompresora. Nieraz lubię, żeby mi tylko troszeczkę połączył delikatnie cały master, atak szybki, release szybki, ratio bardzo małe i bardzo mało kompresji. Troszeczkę on tutaj połączy nam cały ten utwór, jeśli rzeczywiście tej kompresji potrzeba.
She's begging him to listen and sit there looking up. She feels no understanding. He's telling her to stop. His eyes can bear the tension. They both start tearing up again. She's
Delikatnie staram się tutaj, żeby nie pokazało więcej niż cztery decybeli kompresji, ale ona i tak jest w ratio jeden i pół, także jest bardzo delikatna. Przed,
She's begging him to listen and sit there looking up.
po.
She feels no Understanding, he's telling her to stop.
Przed,
His eyes can bear the tension. They both start tearing up again.
po.
She's begging.
Troszkę zmniejszę, słychać właśnie, że stopa i werbel szczególnie jest troszeczkę bardziej ściśnięta teraz w tym utworze i zbalansowana.
She's begging him to listen and sit there looking up. She feels no.
Następnie przechodzimy do bardzo fajnej korekcji, czyli korekcji od Ozone, gdzie mamy funkcję transient i sustain. I te podbicia na korektorze nie są zwykłymi podbiciami, ale one dodają transientów bądź sustainu, czyli tego, bym powiedział, tej energii uderzenia, albo zabierają. I tutaj na przykład bardzo fajnie zdaje się to, jeśli nie mamy na przykład pojedynczych śladów, a chcielibyśmy więcej stopy wydobyć. Zobaczcie, to nie jest zwykłe podbicie korektora. On wydobywa tam jeszcze transientów.
She's begging him to listen and sit there looking up. She feels no understanding. He's telling her to stop. His eyes can bear the tension. They both start tearing up again. She's begging him to listen and sit there looking up. She
Półtora decybela pozwoliłem sobie tutaj około podbić. Teraz myślę, że jeszcze troszkę drażni mnie werbel, także tak samo staram się teraz zabrać mu troszeczkę tego transient. Zobaczmy, on gdzieś tutaj był ten werbel.
She's begging him to listen and sit there looking up. She feels no understanding. He's telling her to stop.
I teraz dosłownie delikatnie go tutaj utnę.
She's begging him to listen and sit there looking up. She feels no.
Pamiętajcie, że to, są, to jest etap masteringu. No staram się, żeby te ruchy były jak najmniejsze. To jest tutaj półtora decybela podbicia, tu jest decybel ucięcia. Także tak to teraz brzmi po tym korektorze.
She's begging him to listen and sit there looking up.
Po.
She feels no understanding. He's
Wsłuchajcie się szczególnie w stopę. Przed.
She's begging him to listen and sit there looking up.
Po.
She feels no understanding. He's telling her to stop. His eyes can.
Kolejny korektor, który bardzo lubię, to Slick E Q od T D R. Tutaj lubię akurat tą brytyjską emulację. Możecie wybrać i lubię też mieć troszeczkę saturacji do tych podbić. I bardzo, jeśli potrzebuję rozjaśnić utwór, lubię tutaj te podbicie od dziesięciu czy nawet troszkę więcej tysięcy kiloherców z tym tutaj bandem. I zobaczcie, tutaj szybko mogę po prostu dodać jasności do całego utworu.
She's begging him to listen and sit there looking up. She feels no understanding. He's telling her to stop. His eyes can bear the tension. They both start tearing up again.
Czuję, że tyle gdzieś mniej więcej wystarcza przed, szczególnie teraz słuchajcie się w wysokiej częstotliwości.
And sit there looking up. She feels no understanding.
Po.
He's telling her to stop. His eyes can.
Może nawet troszeczkę za mocno, dam tylko tutaj decybel, bo będę chciał jeszcze użyć mojej ulubionej saturacji, o której zaraz powiem.
She's begging him to listen and sit there looking.
Ok, tutaj często podbijam tą górę i nieraz lubię też użyć tutaj podbicia na środek, jeśli czegoś potrzebuję jeszcze utwór. No i na końcu mamy mój ulubiony saturator. Często na masterze mam go w opcji Classic, wtedy mam dostępne tylko jedno pokrętło, które decyduje o ilości saturacji. Także troszkę dodajmy tej saturacji do całego utworu.
She's begging him to listen and sit there looking up. She feels no He's telling her to stop. His eyes can bear the tension. They both start tearing up again. She, she's begging him to listen and sit there looking up.
Teraz bez saturacji. Po.
She feels no understanding. He's telling her to stop.
I zobaczcie, każda wtyczka to były bardzo małe zmiany. Możliwe, że do, jeśli dopiero zaczynasz, to nawet ich nie wysłyszałeś nieraz. Posłuchajmy przed całym naszym łańcuchem tych moich ulubionych darmowych wtyczek.
She's begging him to listen and sit there looking up.
Po.
She feels no understanding. He's telling her to stop. His eyes can bear the tension. They both start tearing up again.
Przed.
She's begging him to listen and sit there looking up.
Po.
She feels no understanding. He's telling her to stop. His eyes can
Myślę, że te małe ruchy, oczywiście nie robiłem tutaj jakiegoś zaawansowanego masteringu, że dzięki tym bezpłatnym wtyczkom właśnie troszeczkę nabrał utwór więcej tej, tej energii w niskich częstotliwościach, troszkę został rozjaśniony, przez co wydaje się też o wiele głośniejsza. Tam różnica głośności, jak teraz sprawdzałem, to nie była jakaś duża. Tam chyba kwestia jednego czy dwóch decybeli. Mógłbym to oczywiście wyrównać, ale chciałem, żebyś zobaczył taki pełny efekt, co zrobiły też te wtyczki, abyś miał porównanie. Także zapraszam cię do pobrania tych wtyczek. Jeśli chciałbyś większą listę bezpłatnych wtyczek, bo to nie są wszystkie moje ulubione, to zrobiłem dla ciebie listę i też opis, jakich używam w opisie. Pobierz je i korzystaj. A ty daj znać w opisie, jakie ty masz może największe problemy na etapie masteringu, a ja chętnie w kolejnym odcinku postaram się je rozwiać. Trzymaj się, cześć!